Alini, witam serdecznie. Halo, halo. No siema. Cześć, Casio. No siema. Mam, mam do Ciebie pytanie odnośnie Warsaw so Shore, bo tutaj Alan mówił, że mieliście jakąś spinę. Według, według wielu, wiele komentarzy było, że Nie podobno mówiłeś, że ścisnąłeś Alana, jak cytuję, szmatę. I ile w tym jest prawdy? Jak to wyglądało? Czy jesteś w stanie nam przybliżyć tą sytuację? Alan mówił, że to bardziej on dominował w programie. Ee, Wiesz, jechać, to... jechał to może mi na, na Greenach albo gdzieś. No, okay. no los no. każdy odcinek jest w niedzielę o 23.00. Niech sobie. Wszyscy obejrzą i zobaczą, jak to wszystko wyglądało. E, mnie nie interesuje, co ten kurwa gościu mówi, wiesz, on dużo pierdoli, a potem wiesz, tu już zresztą pewnie ktoś e, niedawno zadał akurat pytanie, nie? Czy będzie jaką wymówkę znajdzie po walce, kurwa. Nie znajdę jak żadnej. Nie znajdę żadnej. No no dlatego wiesz, a ten e, mi szkoda gadać o nim e, po prostu, bo dla mnie to jest kurwa, po prostu gościu z tak jak się kiedyś z nim zrobić. się Devil, ty. <gulatujesz> no dobra, kurwa, zaraz się wypowiesz, chłopie, to kurwa, tu mówisz, że niby kurwa zmądrzałeś, dojrzałeś, a mm. się kurwa teraz nie umiesz marzyć, dwie godziny, będziesz potem kurwa jechał po mnie jak chcesz, chłopie, także jak dzwonicie do mnie, to na chwilę zamknij mordę to i potem sobie będziesz jechał po mnie, bo koło mi to lapa człowieku. Więc wiesz, takie twoje słowa. Dlatego tak jak mówię, kurwa, wcześniej normalnie się z nim witałem, bo gdzieś tam ma tych e, znajomych, wspólnych mamy, czy tam dzika, czy to, ale jak zauważyłem, kurwa, jak pierdoli za plecami o mnie, tu niby, kurwa, e, cały czas podchodzi się, wita normalnie, dlatego w Warsaw Shore go, kurwa, przywitałem od razu, spierdalaj, również produkcja do mnie mówiła, już nie można było milej, tylko u mnie... Nie ma kurwa, że program to program Ja jestem wszędzie taki sam, zresztą Ty też, Bokzel wiesz, ja nie będę kurwa Udawał, że kurwa pod program Że z gości, gościa lubię, kurwa Jak jest y zwykłym zjebem Kurwa, fałszywym e Za plecami pierdoli e Trzy po trzy i wszystko, kurwa e Pierdoli, jakieś głupoty po prostu Tutaj się ze mną wita, tu kurwa Niby się uśmiecha, tu kurwa Fajna gadka, jak się ze mną widział wcześniej A potem za plecami do każdego pierdoli Że on by chciał walkę, to, to, kurwa, nie wiem na mefeton mu nie starcza no to kurwa walki chce z królem dlatego ej, mówię ej, wa walki kurwa nigdy nie dostanie bo walka jak pałkę na pierdole 10 e, 15 maja jak pałkę na pierdole to jakbym miał się cofnąć do takiego anala to kurwa to jest tak jak zejście z wojtren center na sam dół kurwa. Mhm. Czyli a, a, a no. je, je, jeżeli alan zbliży się rekordem do ciebie to podjąłbyś rękawice z, z alanem w boksie czy uważasz, że Alan jest po prostu na tyle słaby w boksie, że, że, że nie zawalczyłby z nim mimo wszystko? Znaczy, yy, Boksel, kurwa. Papier daje taki jak zapałkę, to ja mogę, kurwa, to jeszcze lepiej mi go najebać przecież. Tylko po co, po, po co pytasz, Boksel, jak dobrze wiesz, że yy, wiadomo, jaką będziecie mieli strategię, będziecie chcieli, kurwa, żebym zlał kogoś kolejnego z UFC, czy kogoś yy, po prostu. No, bardziej rozpoznawalnego i lubianego niż ten, kurwa, anal, bo to, to nie sprzeda pay-per-view, kurwa, walka z nim, bo każdy wie, że go rozjebie w pierwszej rundzie. No. Jestem ciekaw. Jesteś w stanie jakoś odpowiedzieć. Ale na to? proszę Ciebie. Może, nie wiem, w boksie może, może miałbyś jakieś szanse, ale w innych płaszczyznach na pewno nie. Więc jedyne, jedynie każdy to powie, że uciekasz tylko do swojej płaszczyzny, boisz się innych płaszczyzn, i to każdy powie. Ale czemu ja się boję? Czemu ja uciekam? Bo ja no kurwa, normalnie to byś się bił w innych płaszczyznach. Jest, ja, jesteś... No to niech się kurwa biją, ja chłopie trenuję boks. To jakie uciekanie, kurwa? No to jest? czemu nie może zacząć boks? czegoś innego, kurwa? Ja to jest twojej MMA, tak? Ja żeś z debilu, kurwa kocham boks. Ale, Ale czemu nie kurwa, kurwa wyzywasz? Paruwo jedna kurwa, kondoniarzu jedy, czego ty wyzywasz ty, czy ja cię kurwa przez chwilę no, jakoś wyzywałem? Ty kurwa, jakie ucieczka no. chłopie, jestem królem, zbudowałem sobie pozycję... Sam sobie kurwa, i sam, sobie pas, sam sobie zrobiłeś ten pas człowieku, sam sobie zrobiłeś ten pas. ...spotu, w którym jest boksa, a nie MMA no. i przytulanie się kurwa. Twój pas było. nadaje kurwa no, do śmietnika koło żabki właśnie. No. Coś jeszcze kurwa? Bo z tym debilem przecież nie będę rozmawiał, eee. Kurwa taki słów to jest kurwa, tak minimalny, że... Perfekcyjny zasłuch, co, tak co drugie słowo, debil kurwa i tak dalej, co drugie słowo, to jest bogaty słownik. No to zobaczycie kurwa, właśnie w Warsaw Shore, jak dopiero się najebałeś, to dopiero odważny byłeś kurwa. Mhm. No właśnie w pierwszym To zobaczymy, zobaczymy. No to zobaczymy, odcinku, tak? zobaczymy. zobaczymy. To, to zobaczymy. no Dobra. bo kurwa, dopiero musiałeś się najebać, to dopiero... Nie, ja nie słuchaj. Jesteś tak mhm. głupim kurwa debilem, że w ogóle do ciebie się nie mówiło tam w Warsaw Właśnie kurwa cię ktoś olewał, a ty kurwa ty putasz się. I ty pierdolisz, że ty, się, że ty dojrzałeś, że ty zmądżałeś kurwa. No oczywiście, że tak. Wiesz, oczył, oczywiście, kurwa. że tak. Bo afera ja była za aferą cały czas spierdale. z tobą. Ja ci powiedziałem tylko spierdaj, bo nie chcę się widzieć. No i, powiedziałem, z jak no i ty. powiedziałem, bo mnie produkcja to prosiła, żebym normalnie, kulturalnie się zachował, człowieku. A ty od razu kurwa no. z takim tekstem, no to mówię kurwa, niku ja mu nie będę darował, za każdym razem. No, no to widzisz, jak ciebie kurwa produkcja prosi, i ty kurwa, jakby, no to tak jakby w ogóle zasad nie masz, bo mnie też no. prosiła, ale ja kurwa. Ale wiem, nie za Nie No. Yy, to inaczej, bo powstała tutaj jeszcze, yy, nie padła odpowiedź yy, odnośnie afery szorowej. Yy, kto kogo bardziej cisnął? W w programie. Zobaczysz w, Zobaczysz w odcinku to w niedzielę no. 23. Kto, kto, będzie, kto będzie ciśnięty bardziej. Okay. W niedziela 23. MTV, Warsaw Shore. król, kurwa, Casio. <grym> Daj do fania karuzeli, kurwa. karuzeli. Dziękujemy, Casio, za, za, no? za odpowiedzi.